Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Łaska i pokój od Boga naszego Ojca, od Jego Syna Jezusa Chrystusa, który okazywał dzieciom swoją miłość, niech będzie z wami wszystkimi.
Z duchem Twoim.
Syn Boży, nasz Pan Jezus Chrystus, przychodząc na świat, przyjął postać dziecka, które czyniło postępy w mądrości, w latach, w łasce u Boga i u ludzi. On też później z miłością przyjmował dzieci, błogosławił i mówił: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im. Niech ta święcona woda, którą was pokropię, przypomni wam wasz chrzest święty.
Błogosław nam Ojcze, błogosław Matko dłońmi swoimi, bo dzisiaj mam Boga przyjąć do serca razem z braćmi i siostrami moimi.
O. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś, pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. Wejrzyj łaskawie na te dzieci Twoje, które po raz pierwszy przyjmą chleb żywy. Gromadź, Panie, razem dzieci i ich rodziców przy Twoim świętym stole, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.